Mmm, kinky.
Pani lekarz z Virginii poprosiła jej pracownika, by ta ją zmotorówkowała. Teraz pani Tressie Duffy jest oskarżona o wydawanie lewych recept i molestowanie seksualne pracowników. Duffy prowadzi prywatną klinikę, w której pomaga klientom kontrolować ich wagę i zdrowie. Ale pani doktor lubi też wszamać czasem jakąś tableteczkę lub wypisać recepty na zapas, by jej pracownicy mogli je wydać pacjentom, gdy ta będzie na wakacjach. Po tym, jak Duffy zrobiła sobie operację powiększenia piersi, pokazała je swoim pracownikom i przedstawicielowi firmy farmaceutycznej. Byli pracownicy mówią, że zawierała umowy z firmami farmaceutycznymi w zamian za organizowanie imprez dla jej pracowników. Podczas jednej z takich bib, Duffy chwyciła głowę pracownicy i poprosiła ją, by ta zmotorówkowała jej piersi. Wiecie, o co chodzi. Kiedy ta odmówiła, Duffy nazwała ją słabym cycem. Kobieta wkrótce zwolniła się z pracy. Duffy jest teraz w tarapatach i losy jej kliniki są w rękach lokalnej rady medycznej. Więc jeśli macie ochotę spróbować nieco alternatywnej medycyny, lepiej się pośpieszcie.